Widzowie, tutaj, albo siemanko widzowie, tutaj Puchacz trzy osiem. Jak wiecie, wczoraj albo przedwczoraj był filmik, nie wiem, nie pamiętam, jak wam dziękowałem, chyba wczoraj. To dzisiaj raz wam powiem jeszcze raz dziękuję i dzisiaj próbujemy znowu zrobić wina. Ale dzisiaj już troszkę pozmieniamy, bo nie emotki, tylko animacje. I weźmiemy, weźmiemy to. A kroków weźmiemy takie. I animację będziemy mieć jednak taką znowu. Kroki weźmiemy dwa tysiące dwadzieścia trzy. I tu chyba nic nie zmieniamy. Dobra. Lecimy. Mamy sto pięćdziesiąt trzy suby, czyli bardzo dużo. Pobiliśmy takiego jednego mojego kolegę. I bardzo wam dziękuję, bo on miał sto trzydzieści cztery, a ja miałem dopiero sześćdziesiąt pięć i mówił, że ja go nie pobiję, a jednak z wami, widzowie, bo wy jesteście szefami, pobiliśmy go. I jesteśmy bardzo daleko od jego wyniku, bo tylko ma sto trzydzieści pięć, a mamy sto pięćdziesiąt trzy, widzowie. Oczywiście mówię, dajcie mi subika z lajkiem, jak wam się filmik spodoba. Oczywiście nie zmuszam do tego, ale dla was takie filmy to mi pomaga z tymi filmami. A ja dla was robię filmy, shortsy i tak dalej, a wy mi też odnagradzacie, od, od, no wiecie, dajecie nagrodę, ja wam daję nagrodę. Tu podcinamy i lecimy do mety. Pierwsza runda jest do przejścia, no i przechodzimy ją. Ktoś tu się źle nazywa. Tam na dole było. Lecimy z drugą rundą. Humble Stumble na półfinał, czyli na osiem osób. No i jak wam mówię, nie zmuszam do subowania, ale mi to w sumie pomaga. Możecie dać lajka, jak wam się podoba filmy i shortsy. Aha, super, przewróciłem się.
Dobra, chyba już nie przejdę nawet, więc was bardzo przepraszam. A może jednak? No już nie, bo mnie typo wyprzedził. No i jakbym dwa razy się nie obił, to bym przeszedł, ale ta gra mnie nie lubi. No i ja nie zmuszam, więc dobra, lecimy z kolejną rundą. Kolejne kręcenie mam dopiero za sześć godzin, więc lecimy z kolejną rundą. Dobra. Let's go. Ciekawe, czy przejdziemy. Dobra. Let's go. O, nowa mapka, więc git. No i fajnie. To daleko mnie wyrąbało. Aha. Ło. No ja nie wierzę. No Jezu. No nie przejdę, widzowie. No nie przejdę. No i widzowie, nie przechodzimy. O, mam animację, więc szybko zrobimy i zobaczymy, co to jest w ogóle za animacja. Nowa animacja. A, może być, okej. Może być. S S zmienię skina. Zagrajmy strażakiem, ale kolor czarny. <laughs> Black. Let's go. Lecimy z kolejną rundą. W tamtej nie przeszliśmy, bo ta gra mnie nie lubi, oczywiście. Humbel Stumble.
Może teraz mi lepiej trochę pójdzie. O matko, bym spadł prawie. Dobra, lecimy do drugiej rundy. Widzowie, jesteśmy w drugiej rundzie. Więc git. Przechodzimy do kolejnej rundy. Najważniejsze, że przechodzimy chociaż. To chyba będzie ostatnia runda. Postaram się teraz zrobić wina dla was. Dobra. No, nawet jest git. Nie, nie ma tragedii. Ło. Tu już bomby wybuchają. Za nami ciągle bomba jest. Ojejku, już tu dziura. Nie no, ludzie mnie zepchnęli. Jezu, nienawidzę tej gry. Dobra, widzowie. Papa, pa, żegnam się z wami. Jak chcecie, możecie dać tego suba z lajkiem. Więc do zobaczenia, nie zmuszam. Pa.